Pies może ukryć się niemal wszędzie. Tym razem zamaskował się w stadzie pand. Sprawdź, czy potrafisz go znaleźć. Pies ukryty na obrazku z pandami był nie lada zagwozdką dla fanów LEGO. Szukanie ukrytych elementów na obrazku jest dobrą zabawą i pozwala wysilić szare komórki. Przyczajona panda, ukryty pies. Pies pośród pand jest tutaj nowym pomysłem. Natomiast samo odnajdywanie elementów na obrazkach to popularna zabawa, która pomaga ćwiczyć spostrzegawczość i koncentrację. Nie potrzeba do niej żadnych przygotowań. Wystarczy patrzeć i szukać. Jednym przychodzi to z łatwością, jednak dla niektórych może być to problematyczne. Prosta forma bez wątpienia przyczyniła się do niezwykłej popularności tego typu zabaw. Chyba każdy kojarzy klasyczne już Gdzie jest Wally? Dalsza część tekstu pod galerią. W grudniu minionego roku rysownik Gergely Dudás znany jako Dudolf przygotował rysunek, na którym w ogromnym stadzie bałwanów ukryła się panda. Internautom zabawa w poszukiwania niewątpliwie przypadła do gustu, ponieważ post z rysunkiem doczekał się setek tysięcy reakcji na Instagramie. Do gry dołączyło LEGO. Swoją własną wersję łamigłówki postanowiła przedstawić na swoim Instagramie firma LEGO. Internauci stanęli przed nie lada wyzwaniem. Pośród pand będącymi figurkami z serii Duplo został ukryty pies. Zadanie z pozoru bardzo proste. Przecież pies swoim wyglądem znacząco różni się od pandy. Nie w tym przypadku. Umaszczenie figurki psa bardzo przypomina kolory pandy. Ten zabieg może znacznie utrudnić rozwiązanie zagadki. Dzisiaj grzeje, jeden. Nurek dokonał pod wodą niezwykłego odkrycia. Spojrzał przez okno i aż się zaczerwienił. Dwa. Ogromny smutek i żałoba dla wszystkich Polaków. Niestety, nagła śmierć zabrała go przedwcześnie. Można przyznać, że LEGO ze swoim pomysłem trafiło w dziesiątkę.
Reakcja osób obserwujących profil marki była niemal natychmiastowa. Wszyscy zaczęli się prześcigać w komentarzach z wiadomościami o odnalezieniu psa. A ty potrafisz go znaleźć? Najlepsze newsy dnia. Źródło: Gazeta kropka p l. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka p l na Google News.